Siemaneczko wam ludzie, z tej strony Autyźm i witam was wszystkich bardzo serdecznie w oczekiwanym chyba przez was odcinku z TF2. Jesteśmy na mapie Marble Bridge i zauważyłem, że jeszcze są aktualnie do zrobienia kontrakty. Tam jest spy, nie? Są jeszcze do robienia kontrakty. Ja pierdzielę, jaki zes? No. <laughs> Są jeszcze do robienia kontrakty i sobie spróbujemy zrobić ten jeden kontrakt. Mieliśmy tutaj spy'a, o kurde. Powiem wam tak, to jest nasz. Nie grałem w TF-a przez dłuższą chwilę, bo miałem dużo rzeczy do robienia i tak dalej. I kurde, powiem wam, że może mi trochę nie iść. Muszę się po prostu wgrać, o, że tak powiem. Rozgrzać, o może takie słowo. To jest spy czy nie? Jezus, jakiegoś się go laguje masakrycznie. Standardowo dołączyło nas w środek gry. Mój frag, no. To był ewidentnie mój frag. Dobra, ty pyro się tam pobaw, jak masz ochotę. Z tamtym typem. Dobra, działko rozwaliłem. Ale zaraz mi tutaj dojadą. O, od tyłu. <laughs> Słyszałem tego demo, ale myślałem, że to jest nasz demoman. Stickman. Zobaczmy. No wbijajcie na ten punkt. OMG. Niestety się nie udało. Ja sobie tutaj tylko monitor poprawię. Aby tak bardziej prosto był we mnie. O. Kurde, nasz team, no. Dobra, jak coś to teraz wykierujemy nasz team. Fight. Mamy 7 punktów. Zrobimy ten kontrakt. W ogóle dzisiaj to ostatni dzień, kiedy można jeszcze robić te kontrakty, więc jeżeli jeszcze nie robiliście... Kurde, goni mnie ten typek. Dobra, Engu. No i dlaczego ja go za 9 tylko trafiam? Co za bullshit. No dobra, przynajmniej umarł. O, jaki krycior siadł. Elegancko. Nie ma dispenserów żadnych.
Dobrze. Tego Enga chciałem dojechać, bo wiedziałem, że był low. Właśnie tak się na nim sfokusowałem, bo widziałem, że dostał dużo i on musiał umrzeć. <laughs> W ogóle możecie opowiedzieć, napisać w komentarzu, co tam u was. Ostatnio napiszcie, o właśnie, przypomniało mi się coś. Możecie napisać, czy chcielibyście jakiś odcinek na przykład z H1Z1. Bo jeżeli tak, to mogę wam jakiś nagrać. Kurde. Nieśmiertelny medyk. H1Z1 duo może na przykład nagrać albo solo gierkę. Możecie napisać, czy byście chcieli takie coś oglądnąć w moim wykonaniu. O, i patrzcie, jakim cudem ja go nie trafiam, jak jest tak blisko mnie. Nie rozumiem. Dobra, nikt mnie tu nie atakuje. Dobrze. Już się rozgrzewam. Kurde, ta dynia mało mu zadała. Najpierw medyka. No nie! Nie da się medyka im zabić. Najpierw chciałem doktora zabić, żeby nie mógł ich leczyć. Ja mam doktora teraz. No dostał za 100... Kurde. Te kryty były słabe. O kurde. To było słabe trochę, ale dobra. O, jest i doktor cały czas. Ale on ma kryty. O. Jak ja ich nie trafiam? Dobra. Jest rozpierdziel trochę. To jest spy. No wcale nie jesteś spyem. Idzie na niewidzialności koło kogoś, znaczy na niewidzialności. O, to jest ten pyro właśnie, który był spyem przed chwilą. Nie, tu chciałem zeskoczyć, ale może być. Co ten Engu tu robi? O kurde, za mną spy był, no. Odwet jeszcze na mnie zrobił, no. I wszystkie trzy osiągnięcia na mnie zrobił. Cel szczególnej wartości, zemsta sztywniaka, kamień milowy szpiega 3. Zrobił na mnie wszystkie osiągnięcia, kurde. Czuję się smutno. 16 na 5, no nie jest najgorzej.
Mi fraga zabrał, ale ja mu dynkę ukradnę. Dobrze, nie ma skaucika. Jezus, działko trzeci level. Elo? Nie, nie ma. Kurde, ten sold mnie obił. Ja mam taktykę na heavy, tym bardziej takich, co nie są zbytnio ogarnięci. Serio, jak... Serio, nie rozwalą to działko w ten sposób? No to nie, zabili go, tego demomana. <laughs> O Boże. Jeszcze mamy gargulca gdzieś. W sumie mógłbym go znaleźć. Aha. No i krytem mnie dojechał.
You fucking spamming the
Ten typek ma mikrofon normalnie najlepszy. M2. Co to pyro robiło? Gdzie jest ten gargulec? Gnojek mały.
Yeah, GG.
Ja tego heavy'ego nawet nie widziałem na początku. O nie, on też podniósł kryty, uff. Oj, oj, oj. Dobrze, z dynki dostał. Ja widziałem tą dynię cały czas obok i wiedziałem, że ten skaucik będzie chciał mnie dojechać. A tutaj go pokarało. O mój Boże, ten scout. Jakie myszką ruchy dziwne robił. Patrzcie, my to kapujemy. My to jeszcze możemy wygrać. Tylko kurde, bym co zrobił te punkty wszystkie na tej jednej mapie. O, patrzcie, kogo my tu mamy. O, widzicie? Heavy łatwo można pokonać. Kurde, gdybym tylko tą apteczkę zebrał, bym go zabił. Na Heavy'ego ja umiem zabić. Na Heavy'ego ja umiem zabić, tak to się mówi. Na Heavy'ego mam taktykę po prostu. O mój Boże, co oni robią? Obrońcie ten punkt. Obronili to. Nie wierzę. No jeszcze chwila w sumie, bo jeszcze jest lekko punkt kapnięty przez nich. No nie, kapują, nie mówcie, że my to przegramy. Ja nie mogę. Nie gadajcie nawet. Szybko, szybko. Bronić to. Kryty, kryty. Kurde, nie trafiłem tego solda. To trzeba obronić. W trybie natychmiastowym. O mój Boże. Na punkt trzeba się wrąbać. Nie wierzę, oni to przejęli. Trzeba było po prostu się władować ten punkt, tak na siłę, na pałę. Wtedy by to obronili. A teraz my to musimy kapnąć jeszcze. Ale tylko 11 punktów nam brakuje do końca kontraktu.
O nie, trafił mnie tym. Aha, działko tu znowu stoi. Kapnijcie to, kapnijcie. Niewiele brakuje, po prostu ładujcie się w ten punkt, no milimetr, milimetr, milimetr. No i wygraliśmy, no nie może być. Nie może być. Nie ma tu nigdzie nikogo. Kurde. Żadnych fragów dla mnie. O, i zrobiliśmy akurat kontrakt F2. Zobaczmy. Spooky scary i co tu będzie? Brak odpowiedzi z serwera, serio? Co to ma być? No co to ma być? Ja chcę mój kontrakt, ja chcę moją nagrodę. <laughs> Dajcie moją nagrodę. A co to ma być w ogóle, no? Ja chcę moją nagrodę za kontrakt. Ja tutaj 100 punktów mam i w ogóle, no i gdzie moja nagroda? Ej. No co za bullshit, no. Okradli mnie. Kurde. Ile oni mają heavy w ogóle, co oni oszaleli? No są jacyś nienormalni. Ale my już pomału będziemy kończyć ten odcinek, powiem wam. Boże, jak ja nie trafiam. Serio, nie grać w grę przez chwilę i od razu zeza dostajecie. No, no, no i zabił mnie tym, nie? No nie wierzę. Spróbujmy zrobić jednego fraga tak jeszcze na szybkości. Może po prostu coś się zbugowało i musimy jeszcze jednego fraga jakiegoś zdobyć, czy coś w tym stylu. Spróbujemy jeszcze kogoś zabić. Może to jest recepta na sukces, kurde. Może właśnie o to chodzi. Nieważne, czy to wygramy, czy przegramy, po prostu... O kurde, ale to nie będzie łatwe. Jak oni tyle grubciów mają. Spróbujmy tak... No nie! Oni wszyscy wszędzie działka mają. Ja nie zrobię tego jednego fraga, ewidentnie. A chcę po prostu przetestować, czy po prostu to jest zbugowane, czy... O, spaja weźmiemy na tą ostatnią chwilę. Czy po prostu... No nie wiem w sumie. To tu... Serio. Serio. <laughs> Serio. Serio. Ten Engu. Tam stał i do niego strzelał. On latał z tą packą. Ja sobie wychodzę z teleportu jakby nigdy nic. I dostaję tak w dupę tą trzepaczką.
Prawie był headshot. Dobra. Lecimy fraga jakiegoś zrobimy. Jeszcze się nie przebrałem w ogóle. Kurde no. Jak ja go nie zabiję. No. To byłaby plama na honorze. Dobra, zabiliśmy go i nic nie dostajemy z tymi punktami. Czy to jest po prostu zbugowane jakieś? Kończy się 16 listopada o północy. No ale jeszcze nie ma północy. Oddawać moje przedmioty. Oddawać moje przedmioty. No nie, no nie, nie dostanę moich przedmiotów za tą misję. Ale dobra ludzie, myślę, że odcinek się wam podobał. Jak zauważyliście, nie ma ich zbyt często ostatnio. O kurde. Mój gargulec jeszcze został na nowym levelu jakimś upgrade'owany. Ale dobra, to tyle jeśli chodzi ode mnie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zobaczymy, czy dostanę ten przedmiot z tej misji, czy też nie. Na ten moment ja się z wami żegnam. Dziękuję wam bardzo za uwagę. Do usłyszenia w kolejnych filmach, które nie wiem do końca kiedy będą. Mam nadzieję, że w najbliższych dniach. Także to tyle. Na razie i cześć.
You're the one I want. 'Cause you give me rhythm.